Kokuś. Cześć kochane hafciarki. Ja nazywam się Dagmara, a Wy jesteście na moim kanale Butterfly Cross Stitch, gdzie opowiadam Wam o haftowaniu. Dzisiaj taki film powyszywajmy razem, ale najpierw pokazuję Wam, jakie są postępy w moim hafcie, który bierze udział w tej zabawie jeden rok w dwunastu częściach. No ja mam na razie wyszyte tyle, co jest powiedzmy jedną czwartą tego miesiąca, więc całkiem mi to fajnie poszło. No i tak mniej więcej do, w stosunku do ilości dni takie są postępy. W ogóle bardzo mi się podoba ten haft, tak to pięknie wychodzi. To jest osiemnaście C T. Myślałam, że będzie mi bardzo ciężko z nim na niej wyszywać. No nie jest tak. Jednak ta ciemna nitka, jasna kanwa, ten kontrast jest dość mocny, więc też to jest wszystko takie wyraźne. Daję radę w każdym razie na tej osiemnaście C T. A druga sprawa jest taka, na co zwróciły uwagę niektóre dziewczyny, jak wrzuciłam shorta z tym haftem, że halo, halo, ale to przecież nie jest ten miesiąc. I faktycznie jest tak, że ja wszystkie swoje hafty zaczynam od y, prawego dolnego rogu i kieruję się w górę y, i w lewo. Inaczej po prostu nie umiem, więc zaczęłam ten haft właśnie od prawego dolnego rogu, bo gdybym go zaczęła inaczej, no to ja po prostu nie umiem, nie umiałabym tego wyszyć. Zastanawiałam się nad tym, jak przystępowałam do wyszywania, jak to zrobić, jak to wyszywać i w końcu zdecydowałam się właśnie na taką opcję i bardzo wygodnie mi się wyszywa. No tutaj mam tak przybliżoną, yy, przybliżony telefon, że nie widzicie, jakie są postępy, ale jestem dosłownie na ostatnim yy, przewinięciu krosna i jak skończę to, co mam teraz, to jest koniec tej pracy. I powiem Wam, ta praca jest wspaniała. Naprawdę, bardzo fajnie mi się to wyszywa. I to będzie dzisiaj taki film właśnie powyszywajmy razem.
Opowiem Wam dzisiaj historię. Historię o tym, dlaczego nasze noworoczne postanowienia się nie spełniają i ich nie dotrzymujemy. Muszę sobie jednak trochę zmienić ustawienie kamery, bo nie dam rady tak wyszywać. Dobrze, mam nadzieję, że teraz jest, y, Wam się dobrze patrzy i mi się będzie trochę lepiej wyszywać. Więc y, miałam Wam opowiedzieć o tych postanowieniach noworocznych. Wygląda to tak, że kto ich nie robi? No chyba wszyscy mają jakieś gdzieś tam z tyłu w głowie jakieś noworoczne postanowienie, a obejmują one praktycznie każdą y, dziedzinę naszego życia, bo niektórzy mają plany, żeby zmienić styl życia na bardziej zdrowy, niektórzy mają jakieś takie plany zawodowe albo związane z rodziną. No ale dlaczego właśnie w tym czasie, prawda? Na przełomie jednego roku i drugiego decydujemy się, żeby mieć takie postanowienie noworoczne, takie zmiany chcemy wprowadzać, często nawet bardzo duże. No to właśnie tak jakby nasza podświadomość tutaj działa, bo y, podświadomość lubi operować właśnie takimi symbolami, lubi mieć taką jasną granicę, no i w ten sposób tak jakby wspieramy naszą motywację do tego, żeby, żeby podjąć jakieś zmiany, jakieś działanie, wyjść ze strefy komfortu i spróbować czegoś nowego. Zmiany są oczywiście dobre, a przejście takie na nowy rok ma nas wesprzeć, wesprzeć naszą motywację przede wszystkim. I tak chcemy wtedy oddzielić taką grubą kreską to, co jest dobre i nowe, a od tego, co, co stare i takie no, zardzewiałe, niemotywujące nas. I ta graniczna data ma nam właśnie pomóc się tak zdyscyplinować, utrzymać się na takim poziomie, by dotrzymać tego właściwie słowa danego sobie.
Ale statystyki niestety są bezwzględne, ponieważ mówią, że tylko osiem procent osób, które podjęło jakieś postanowienie noworoczne, go dotrzymuje, a osiemdziesiąt procent ludzi porzuca swoje postanowienie noworoczne do końca lutego, czyli po dwóch miesiącach realizacji. No a dlaczego tak jest i czy w ogóle te zmiany od pierwszego stycznia mają jakikolwiek sens? No to zależy, prawda? I zależy od tego, ile sobie tych postanowień noworocznych chcemy zrealizować. Czy to ma być jedna mała zmiana, czy to ma być cała seria zmian, które wywrócą nasze życie. Czy to, ile nas też te postanowienia noworoczne będą angażować. Jaki wysiłek będziemy musieli włożyć też, żeby te zadania noworoczne, te postanowienia noworoczne zrealizować. Na początku warto poznać przyczyny w ogóle, dla których my rezygnujemy z tych naszych postanowień noworocznych. No i są takie trzy główne przyczyny. Pierwsza z nich to jest, że w ogóle nie wiemy, dlaczego wprowadzamy daną zmianę. Wymyślimy sobie, że chcemy coś zmienić, ale nie ma tej refleksji takiej. Nie zastanawiamy się, dlaczego chcemy to zmienić, co nam to da, co się stanie, kiedy tej, tego postanowienia noworocznego nie zrealizujemy. I tak po prostu, jeżeli my chcemy na przykład ćwiczyć, ale przychodzi kryzys później, czyli zaczyna nam brakować tej motywacji, bo podjęliśmy decyzję, tak, będę ćwiczyć trzy razy w tygodniu, ale nie mamy jakby tego odniesienia, czyli co się stanie, jeśli tego nie zrealizuję, dlaczego ja chciałam ten, dlaczego ja chciałam ćwiczyć. No to y, później nadchodzi kryzys, a ja nie mam motywacji, żeby kontynuować takie, y, takie postanowienie. No ja y, tak y, często mam w zimie, że mi się akurat ćwiczyć nie chce, bardziej mnie motywuje lato do ćwiczeń.
Ja też nie mam takiego, mm, jeśli chodzi o ćwiczenia, no ja się nie opalam, więc y, nie gonię w stroju kąpielowym po plaży. Y, I raczej moje ciało przez lato to jest osłonięte od słońca kapeluszami, parasolami, rękawiczkami jakimiś, po to, żeby, żeby ta skóra pozostała taka dość jasna. Oczywiście to się mi nigdy nie udaje, bo zawsze mi tam gdzieś słoneczko dopadnie, <laughs> nieposmarowaną. No ale y, myślę, że, że je, jeżeli chcecie schudnąć, to przede wszystkim tutaj cel. Ile chcę schudnąć? I to nas ma motywować, czyli ta, y, ta wizja, co ja chcę, dlaczego to chcę wprowadzić. Drugą przyczyną, dla którego te nasze plany noworoczne nie wypalają, to jest to, że nie mamy planu działania, bo podejmujemy jakąś decyzję. I tutaj na przykład inny przykład, że chcemy się nauczyć języka, prawda? Ale w ogóle nie mamy żadnej książki, nie, nie rozejrzeliśmy się za żadną szkołą językową, czy nie mamy żadnego kursu. No, nic nie wiemy w ogóle, jak się tego nauczyć, nie? Dodatkowo nie wiemy, po co się w ogóle tego uczymy. Więc tutaj trzeba, za postanowieniem musi iść konkretnie wytyczony plan, i który krok po kroku wprowadza, wprowadza nas w takie codzienne nawyki po prostu. Bo w przeciwnym razie zamiast sukcesu to będziemy mieć porażkę i wyrzuty sumienia, że nam się nie udało. Więc zatem w zależności od naszego postanowienia, czy to ma być zdrowe odżywianie, czy ćwiczenia właśnie, czy jakieś nowe wyzwania zawodowe, czy właśnie nauka tego języka, to musimy sobie rozpisać w detalach, jak to będzie wyglądało i po czym poznamy, że zrealizowaliśmy plan. Czyli na przykład, jeżeli ja chcę schudnąć pięć kilogramów, to sobie rozpisuję, że te odtąd dotąd schudnę kilo, odtąd dotąd następne, odtąd dotąd następne, czy na przykład y, Podzielimy sobie naukę języka na mniejsze etapy i na przykład kupimy sobie jakiś kurs online i będziemy w danym tygodniu przerabiać jedną i tylko jedną lekcję i na przykład doprowadzimy sobie to do perfekcji. To będzie nasz, po, po miesiącu to będzie jakiś taki nasz nawyk, y, gdzie będziemy siadać do komputera i uczyć się. Y, albo na przykład y, rozpisujemy sobie, że w ramach tego, że zaczynam ćwiczyć, to najpierw ćwiczę dwa razy w tygodniu i wyznaczam sobie konkretne dni, w których będę ćwiczyć, konkretny plan, który, który chcę na, w czasie tych ćwiczeń zrealizować. Powolutku, na etapy i każdy etap sobie odznaczamy. Trzecim takim powodem, dla którego nie potrafimy zrealizować naszych postanowień noworocznych, przepraszam, Koko się tu układa obok mnie. No już dobrze, już się ułożyłaś, tak? No. Trzecim takim powodem, dla którego nie potrafimy zrealizować tych postanowień noworocznych, to jest przede wszystkim to, że jesteśmy marzycielami takimi. Wydaje się nam nowy rok, nowa ja. To ja zawsze to sobie mówię. <laughs> I wydaje się nam, że schudniemy dwadzieścia kilogramów w miesiąc, zostaniemy programistą, albo na przykład, nie wiem, weźmiemy udział w Runmageddonie, to takie wydarzenie sportowe, czy prze, uda nam się zrobić triatlon jakiś, podczas gdy ostatnie parę lat spędzaliśmy na sofie, oglądając Netflixa. No to nie oszukujmy się też, że zima jest takim czasem, czekajcie, zima jest takim czasem, w którym mamy po prostu mniej energii, bo dzień w ogóle wstajesz rano, jest ciemno, przychodzisz z pracy, już jest ciemno, mała ilość takiego światła słonecznego, no to powoduje też, że my mamy taki nastrój kiepski. No i często też ta aktywność fizyczna, chęć w ogóle do jakichkolwiek aktywności spada i chętniej po prostu odpoczywamy niż robimy jakieś wyzwania.
I tutaj w postanowieniach noworocznych jest lepsze postawienie sobie jakiegoś małego celu, za który sobie podziękujemy i odniesiemy sukces w tym małym celu, niż po prostu poniesiemy jakąś wielką porażkę. Więc nie mówmy sobie, że będziemy <laughs> nowa ja, tak, sportowcami, gdy, gdy nigdy nie uprawialiśmy sportu i nas to wcześniej nie pociągało. Nie myślmy sobie, że nauczymy się płynnie mówić po włosku, gdy nigdy nie byliśmy nawet we Włoszech i nas to nie motywuje. Także tutaj, tutaj wielkość tego celu ma po prostu duże znaczenie. Przemyślenie dobrze tego celu, który chcemy zrealizować, tej zmiany. No a teraz pytanie, co się stanie, jeśli się nam nie uda zrealizować tego planu, który sobie tam wymarzyliśmy? No, wiele osób, wiele osób się przestaje motywować, kiedy poniesie jakąś porażkę. Na przykład zje niezdrowy posiłek, albo po, nie wiem, miesiącu odchudzania się po prostu pójdzie do McDonalda i zamówi sobie <laughs> wielką jakąś porcję frytek. Albo na przykład, nie wiem, zrobi sobie przerwę w nauce języka obcego. O, to mnie kiedyś spotkało. Zrobiłam sobie przerwę, no i ciężko jest po prostu wrócić później, nie? Bo a już kurczę, nie udało mi się, nie, yy, poniosłam taką porażkę, nie udało się, koniec, nie? Ale tak naprawdę powiem, powiedzmy sobie szczerze, dla, to je, nowy rok to jest tylko taka data umowna, prawda? To <laughs> równie dobrze, nie wiem, może być yy, yy, nów księżyca, yy, czy yy, początek wiosny. No, przepraszam, Koko tutaj szaleje. Więc tutaj po prostu nie ma co się trudzić. Jeżeli mamy jakąś porażkę, to po prostu powiedzmy sobie, ok, robię sobie przerwę, ale w poniedziałek wracam z powrotem do nauki języka, no bo mam swój cel, wiem, po co to robię, to mnie motywuje, mam swój plan, który chcę zrealizować i dzięki temu po prostu wiem, jak to zrobić. Więc no, nie marzmy o tym, że nie marzmy o, o ciele Chodakowskiej, tylko po prostu to zróbmy. Zróbmy sobie plan i powiedzmy sobie, jak to osiągniemy.
I jeszcze taka jedna sprawa, no muszę Wam opowiedzieć o moich planach noworocznych, no bo tak wiem o tym, że jeżeli ja to powiem tu teraz głośno, to ja to zrealizuję, a jak ja tego nie powiem, to <laughs> no to, to różnie to może być. Ja nie mam jakichś takich planów, jeśli chodzi o ćwiczenia. Bo jeśli chodzi o ćwiczenia, to ja ćwiczę dwa razy w tygodniu. Do tego spędzam bardzo aktywnie wakacje i to mnie motywuje. Znaczy to mi po prostu wystarcza. Czuję się wtedy dobrze, mam odpowiednią wagę i tak dalej. No ale tak z tą wagą ostatnio trochę przesadziłam. Przesadziłam, bo lubię słodycze. Więc moje, mój taki cel to jest wrócić do rozmiaru trzydzieści sześć, ponieważ no, też dużo ubrań mam w tym rozmiarze i takich moich ulubionych, pięknych sukienek, w których bym chciała później w lato wyjść. Więc tu mam motywację, bo wiem, że jak nie wrócę do tego rozmiaru, to co się stanie? Nie wejdę do, nie, nie, po prostu tej sukienki nie ubiorę. Drugim takim moim celem to jest kontynuacja pracy na tym kanale. I mam nadzieję, że uda mi się w tym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym zrobić dla Was no tak około dwudziestu filmów. Więc tak sobie postanowiłam. No co wypada tak co dwa tygodnie film. To jest tak fajnie, bo, bo powiedzmy sobie, że w tym czasie mogę sobie to, to zrealizować. No to też zależy od pory roku, bo w lato to zawsze jest więcej tych zajęć, mniej wyszywania. No wiecie, życie po prostu. Ale dwadzieścia filmów w dwa tysiące dwudziestym czwartym. <laughs> Wyspowiadam się Wam później w grudniu, jak to wyszło. Trzecim moim postanowieniem to jest oczywiście ta zabawa. Jeden rok w dwunastu częściach, gdzie zamierzam ten sampler z Modern Folk, który ja sobie nazywam Hope, ale on ma jakąś inną nazwę u nich. Ale zamierzam go wyszyć i to oczywiście najlepiej w danych miesiącach. <laughs> Więc tutaj jest trzeci.
Jest też czwarty cel. Czwartym celem jest zrobienie patentu sternika morskiego. Mam już zrobiony kurs radiooperatora, natomiast patent sternika morskiego jeszcze będę robić w maju. Także mam nadzieję, że uda się taki patent zrobić. O, wszystko już załatwione, na kurs jestem zapisana, więc tylko czekam właśnie na realizację tego. No to tyle moich, yy, moich postanowień noworocznych. Cztery, trochę dużo, ok, ale to są takie postanowienia dobrze przemyślane. Refleksja była na pewno i jest też taki cel, który chcę osiągnąć. Wam, kochane hafciarki, życzę, żeby Wasze cele, Wasze takie postanowienia noworoczne się zrealizowały w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. No i mam nadzieję, że trochę Wam pomogłam tym filmem. Jeżeli takie postanowienia macie, to pamiętajcie o tych trzech zasadach, żeby mieć motywację, czyli ten cel, wiemy dlaczego chcemy, wiemy, mamy plan i to jest cel, który jest możliwy do zrealizowania, a nie marzenie. Dobrze, to w takim razie życzę wszystkiego dobrego, miłego haftowania.